Ja, wir befinden uns hier in einer Jonagold-Anlage, die fünfzehn Jahre alt ist und ein charakteristisches Wuchsbild einer solchen Anlage auch dann zeigt.
Znajdujemy się w sadzie z kwaterą jabłoni odmiany Jonagold w piętnastym roku po posadzeniu drzew. Wzrost tych drzew jest charakterystyczny dla takiego właśnie sadu.
Und zwar durchaus starkes Wachstum im oberen Baumbereich, zu stark, sodass die Einsätze von Regalis hier nicht ausgereicht haben, um dieses Wachstum zu bremsen.
O wiele silniejszy w górnej strefie korony, do tego stopnia, że zabiegi przy użyciu regulatora wzrostu Regalis nie wystarczyły, aby wyhamować wzrost wegetatywny.
Das ist im unteren Baumbereich anders.
W dolnej strefie drzewa wygląda to już inaczej.
Hier hat das gut funktioniert.
Tutaj środek zadziałał dobrze.
Und hier ist auch deutlich erkennbar, dass im oberen Baumbereich, äh, die dazu korrespondierenden Wurzeln gekappt werden müssen, damit der Baum, äh, seinen pyramidalen Aufbau beibehält.
Aby ograniczyć wzrost drzewa, należy nie tylko prześwietlić górną część drzewa, ale również wykonać cięcie korzeni. Drzewo po cięciu powinno mieć pokrój piramidy.
Denn wenn die Anlage in diesem Zustand, äh, im Sommer, ähm, verbleibt, hat, äh, das für die Fruchtqualität im unteren Baumbereich natürlich Konsequenzen.
Jeżeli jednak ten sad w tym stanie zostanie pozostawiony do pełni sezonu, będzie to miało negatywne konsekwencje dla jakości owoców znajdujących się w dolnej części korony drzew z uwagi na ich znaczne zacienienie.
Das heißt, es, äh, erfolgt eine zu starke Beschattung. Und dieses wird dann reihenübergreifend vor allen Dingen die Qualität in den unteren Baumbereich der gegenüberliegenden Reihe beeinträchtigen.
Dodatkowo drzewa będą się wzajemnie zacieniać w rzędzie i rzędy między sobą, co także znajdzie odzwierciedlenie w niskiej jej jakości jabłek i ich słabszym wybarwieniu.
Deshalb ist es sehr wichtig, nun, äh, möglichst schnell und rasch einen Wurzelschnitt durchzuführen, um das Wachstum im oberen Baumbereich im, im Verlauf der nächsten Vegetation ruhiger zu stellen.
Cięcie korzeni jest w tym sadzie w bieżącym sezonie konieczne, aby ograniczyć wzrost drzew i uzyskać odpowiednią ilość wymaganej jakości jabłek.
Dazu empfehlen wir bei dieser Anlage, die, äh, jetzt so alt ist und so stark hier oben wächst, einen Schnitt einseitig schräg mit circa fünfzig bis sechzig Zentimeter Distanz zu dem Stamm und parallel dazu auf der anderen Seite einen Vertikalschnitt, der auch in etwa die gleiche Distanz zum Stamm haben sollte.
Zazwyczaj w takim sadzie, w takim wieku i przy tak silnym wzroście zalecam podciąć korzenie skośnym nożem z jednej strony rzędu w odległości około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów od pnia i równolegle do tego z drugiej strony rzędu cięcie nożem pionowym w podobnej odległości od pnia.
Dieser Schnitt wird dazu führen, dass jetzt alles, was wir im oberen Baumbereich an, äh, Schnitteingriffen durchführen, nur noch einen Teil der Wuchsreaktion auslösen wird.
Zarówno takie cięcie korzeni oraz wycięcie nadmiaru pędów w górnej części drzewa będzie prowadzić do ograniczenia reakcji wzrostowej drzew.
Das, ähm, bedeutet, dass wir dann in der Hoffnung sein können, dass im nächsten Jahr die gesamte Belichtungssituation der Bäume aufgrund der dann stärker pyramidalen, äh, Situation, äh, sich verbessert.
Zatem odpowiednie cięcie drzewa zachowujące jego piramidalny pokrój i ograniczenie wzrostu wegetatywnego przełoży się na lepsze doświetlenie każdej części korony, czego efektem będzie wysoka jakość jabłek. W sadach z jabłoniami odmiany Jonagold w wieku zbliżonym do tego takie postępowanie jest nieodzowne, aby ograniczyć produkcję zbyt dużych owoców o słabym wybarwieniu.
Und das ist bei diesen älteren Jonagold-Anlagen unumgänglich, die dazu neigen, übergroße Früchte mit, äh, schlechter Ausfärbung zu produzieren. Diese Übergrößen werden durch den Wurzelschnitt natürlich ein Stück weit wieder herausgenommen.
Dzięki proponowanemu sposobowi cięcia korzeni będzie można uzyskać owoce o mniejszej wielkości.
Das ist der Nachteil dieses Schnittes, der durch den dann erfolgenden Wasserstress die Fruchtgröße beeinträchtigt.
Jest to ujemny efekt cięcia korzeni, z uwagi na występujący po nim stres wodny.
Aber das ist bei dieser Sorte Jonagold natürlich dann geradezu wünschenswert, äh, denn die Tendenz zu Übergrößen haben wir hier.
W przypadku takiej odmiany jest to pożądane z uwagi na naturalną jej tendencję do wydawania zbyt wielkich owoców.
Ansonsten denke ich, kann man mit der Hilfe von Regalis während der Blüte und im Anschluss gezielt dafür Sorge tragen, dass der Fruchtansatz hier dann erhalten bleibt.
Omówione zabiegi można wspomóc jeszcze zastosowaniem regalisu podczas kwitnienia, a następnie celowo zadbać o utrzymanie zawiązków na drzewach.
Ähm, das wäre dann während der Blüte eine Dosierung, die dazu führt, vor allen Dingen den ersten Wuchsimpuls zu bremsen.
Ten zabieg podczas kwitnienia prowadził do zahamowania pierwszego impulsu wzrostowego drzewa.
Hier könnte er je nach Blühintensität bereits im Ballonstadium einen Einsatz machen oder zu dem äh, von der B A S F empfohlenen Termin.
Regalis w zależności od intensywności kwitnienia powinien zostać zaaplikowany podczas stadium balonu lub w terminie zalecanym przez B A S F. Następne zabiegi służą już redukcji poziomu etylenu drzewa, co ma wspomagać utrzymanie zawiązków owoców.
Äh, die dann folgenden Einsätze dienen dazu, den Ethylenpegel des äh, Baumes zu reduzieren und den Fruchtansatz zu halten, was häufig auch ein Problem in solchen Altanlagen ist.
Nadmierne zrzucanie zawiązków owocowych jest dużym problemem w starych sadach i dlatego w nich zasadne jest zastosowanie regalisu drugi raz, dwa trzy tygodnie po kwitnieniu.
Und hierzu kann und sollte er dann zweimal, zwei oder drei Wochen nach der Ernte eine Applikation mit Regalis vornehmen, in Abhängigkeit von dem dort ersichtlichen Fruchtansatz.
Przy czym dawka preparatu w tym terminie jest uzależniona od ilości znajdujących się na drzewach zawiązków.
Wenn das zu hoch wäre, muss er das nicht tun.
Jeżeli jest ich dużo, nie trzeba wykonywać tego zabiegu lub można celowo traktować te obszary drzewa, w obrębie których jest mniej owoców.
Ansonsten kann er damit ganz gezielt einzelne Baumbereiche, die vom Ertrag her etwas zurückstehen.
Z reguły jest to dolna część korony drzewa oraz wierzchołkowa jego część, koniec przewodnika drzewa, który powinien być odpowiednio przez nas obcięty.
Das ist im Normalfall immer der Grundgerüstbereich und es ist im Normalfall auch immer die Spitze, die wir jetzt nun anschließend schneiden werden, äh, mit diesem Einsatz etwas stärker äh, behandeln, als der Baumbereich hier in der Mitte, der von Natur aus schon sehr stark zum Fruchtansatz neigt.
Te obszary drzewa z reguły powinny być traktowane regalisem silniej w porównaniu ze środkową częścią drzewa, która z natury ma skłonności do dobrego zawiązywania owoców z uwagi na to, że tu znajdują się najlepsze pędy owoconośne, które są bardzo dobrze doświetlone.
Ganz einfach deshalb, weil er über das beste Fruchtholz verfügt und das ist auch gleichzeitig am besten belichtet. Also er kann durchaus Sektionen des Baumes gezielt angehen, äh, und äh, dafür damit Sorge tragen, dass diese Bereiche besonders gut äh, Früchte haben.
Można więc drzewo podzielić na sekcje i celowo traktować je regalisem w zależności od stopnia zawiązania kwiatów w obrębie każdej z nich.
Also wir fangen hier oben an und äh, der erste Baumteil, den wir jetzt ähm, schneiden werden, ist die Spitze des Baumes.
Cięcie drzewa zaczynamy od góry. Najpierw należy wybrać pęd, który będzie stanowił przedłużenie przewodnika
Dort werden wir einen sogenannten Klickschnitt machen.
i przyciąć go na tak zwany klik. Ten klik został tu już wcześniej wykonany na innych drzewach.
Dieser Klickschnitt ist an einigen Bäumen schon durchgeführt worden, hier auch. Und der sieht so aus, dass ich äh, beispielsweise hier die Stammverlängerung mir aussuche und äh, in dieser Höhe da drauf schneide,
Tutaj też i wygląda to tak, że wyszukuję sobie dla przykładu pęd, który najlepiej się nada na przedłużenie przewodnika i w tym miejscu go skracam.
das hier ablege
Odciętą część odrzucam, a to, co pozostaje, traktuję jako przedłużenie przewodnika.
und das hier dann als weitere Stammverlängerung äh, belasse. Das ist jetzt der erste Schnitt, den ich an diesem Baum machen werde.
To jest pierwsze cięcie, jakie w ogóle wykonuję na tym drzewie. W obrębie wierzchołkowej części drzewa zwykle jest dużo wyrastających pod ostrym kątem silnych pędów jednorocznych konkurujących z przewodnikiem, tak zwanych wilków.
Dieser Klickschnitt wird später äh, hier an den Konkurrenten weitergeführt. Der weitere Teil des Baumes ist jetzt hier der obere Kronenbereich. Der ist charakterisiert durch sehr viele äh, steil stehende einjährige Triebe, sogenannte Wasserschosser.
Wszystkie one, gdy nie są zakończone pąkiem kwiatowym,
Und die sollte und muss ich alle möglichst ähm, dicht unten ohne Ansatz beseitigen.
muszą i powinny być usunięte u podstawy.
Ein Teil davon kann ich von hier aus schneiden, einen Teil davon kann ich lediglich von der anderen Seite schneiden.
Część z nich usuwam z tej strony, z której w danym momencie się znajduję,
Deswegen werde ich jetzt das, was von hier aus zu schneiden ist, wegholen und äh, komme dann auf die andere Seite.
a pozostałą ich część po przejściu na drugą stronę drzewa.
Okay, then we take this,
Wycinam te,
take this, both, this here, this here,
te, te
so.
Das raus, das raus, das rausnehmen.
I te usuwam tutaj.
Okay. Und dann ich den noch raus und darf ihn darüber. Gut.
Dobrze.
Das ist der erste Teil
Cięcie z tej strony zakończone. Muszę jeszcze wyciąć tę gałąź, ale lepiej będzie zrobić to od drugiej strony, bo nie uda mi się tego dokonać z tej strony.
dieser Seite. Den weg. Nee, muss ich von drüben. Gut. Jetzt hole ich die kleine Schere.
Dobrze, a teraz małym sekatorem skracam nieco pozostawione pędy.
Das hier weg. Das hier weg.
To wycinam i to wycinam.
Das hier noch raus. So. Das hier oben wäre an der Stelle eigentlich geschnitten.
Z tej strony u góry byłoby już obcięte.
Und jetzt muss ich drüben noch was
A teraz przejdę na drugą stronę.
vergessen. Das könnte ich von dieser Position aus vielleicht relativ gut machen. Okay. So. Ich schneide das nochmal durch. Okay, sieh die Spitze. Ja, dann komme ich zum nächsten Baumteil.
Dobrze, usunę tą gałązkę i tą również.
Also den hier, das hier schneide ich noch weg. Das hängende Holz schneide ich noch weg.
Oraz tą zwisającą też usunę.
Und dann habe ich hier noch einen.
Tutaj też jest jeszcze jedna do usunięcia, bo jest ona za silna.
Der ist dann doch zu stark. Den hier schneide ich auch noch weg. Also,
Wycinam ją całkowicie i jest już w porządku.
gut.
Dobrze. Tnę dalej w ten sposób
Nein, jetzt kommt das immer weiter. Einmal so.
i w ten sposób.
So.
I jeszcze tutaj.
Hier schneiden wir da drauf.
I usunę jeszcze tą gałązkę
Dann schneiden wir hier weg.
i tą.
Okay. Und dann holen wir einen Ast ganz raus.
Następnie usuwam całą gałąź.
Einen Starken, damit mehr Licht in den unteren Baum kommt.
Jest za silna i ogranicza dostęp światła do dolnej części korony.
Den hier drauf. Das weg.
Tę gałąź skrócę w tym miejscu, tę wytnę i jeszcze tę i będzie dobrze.
Das weg. Das weg. Okay. Das weg. Das weg. Okay. Die andere Seite.
Druga strona.
Den Schnitt.
I cięcie,
Den Schnitt.
i cięcie,
So. Und den Schnitt.
i cięcie.
Damit ist eigentlich der Baum soweit fertig geschnitten
I tym samym drzewo zostało właściwie obcięte.
und kann so stehen bleiben. Ja. Im Falle dessen, dass hier ein Hagelnetz drüber wäre oder käme, müssten wir damit rechnen, dass hier noch deutlich mehr Wachstum im Kopf der Bäume entstünde.
W wypadku, kiedy drzewa te byłyby pod sieciami antygradowymi lub takie miałyby zostać tu założone, musimy liczyć się z tym, że w górnej części wzrost będzie jeszcze większy.
Von daher müsste man den Wurzelschnitt schon noch etwas, ähm, effizienter ansetzen.
Dlatego należy od początku ich wzrostu w sadzie założyć cięcie korzeni, nawet z dwóch stron, skośnym nożem, co byłoby uzasadnione przy takim wzroście drzew.
Das heißt möglicherweise zweimal Schrägschnitt, das wäre bei diesem Wachstum der Bäume angebracht. Und, äh, den, die Applikation mit dem Regalis sollte sich dann eben auch überwiegend in den oberen Baumbereich orientieren, bereits während der Blüte und zwei bis drei Wochen danach, sowie im unteren Baumbereich stattfinden.
Aplikacja regalisu powinna się skoncentrować na górnej części drzewa już podczas kwitnienia oraz dwa trzy tygodnie po nim, głównie w dolnej części drzewa. Z uwagi na gorsze warunki świetlne pod sieciami antygradowymi niż przy ich braku, jest więcej problemów z zawiązaniem owoców i ich jakością, głównie w dolnych partiach drzewa.
Denn unter dem Hagelnetz, äh, haben wir noch schlechtere Lichtverhältnisse und damit in den unteren Baumpartien natürlich noch mehr Probleme mit Fruchtansatz.
Z uwagi na to regalis należy stosować na tą część korony i wyciąć tę lub inną grubą gałąź na dole.
Deswegen Regalis unten und vielleicht auch den ein oder anderen Ast, der sehr dick ist, im unteren Bereich noch beseitigen. Wir haben hier eine Fuji-Anlage, die sehr schön, sehr ruhig ist und, äh, die auch vom Ertragsvermögen her, äh, mit Sicherheit sehr gut ist.
Mamy tutaj sad z odmianą Fuji. Drzewa są bardzo ładne i wykazują spokojny wzrost, co z pewnością przekłada się na duży potencjał owocowania.
Äh, die ist eigentlich optimal aufgebaut. Äh, wir haben hier oben erkennbar schon den ersten Klickschnitt gemacht.
Tutaj na górze możemy rozpoznać, w którym miejscu wykonane było pierwsze cięcie na klik.
Das heißt, äh, der Obstbauer hat dem Baum gezeigt, dass er das Wachstum hier oben beendet.
To znaczy, że sadownik dał znać drzewu, że tam zakończy jego wzrost.
Und, äh, wir würden dann normalerweise den Klickschnitt hier auch dann weiterführen an dieser Stelle.
W tym też miejscu będziemy prowadzić dalsze cięcie na klik.
Dann haben wir im oberen Kronenbereich hier, äh, eine schöne Verteilung von ein-, zwei- und dreijährigen Ästen.
W górnej części korony drzewa mamy bardzo ładne rozłożenie jednorocznych, dwuletnich i trzyletnich pędów.
Und, äh, da werden wir jetzt schnittmäßig etwas rotieren gleich, damit wir im nächsten Jahr wieder einjähriges Holz kriegen, mit dem Ziel, dieses zweijährige, sehr fruchtbare, gute Holz im Baum, äh, zu etablieren.
I tutaj podczas cięcia należy prowadzić rotację, aby w następnym roku wyrosły tutaj pędy jednoroczne. Celem naszym jest obecność dwuletnich owoconośnych pędów na drzewie.
Äh, dann haben wir im ähm, unteren Kronenbereich einige sehr schöne, äh, fruchtbare Grundgerüstäste und im Bereich darüber einige, die etwas das, äh, die Belichtung stören, sodass wir dort den einen oder anderen herausholen werden.
W dolnej strefie drzewa znajdują się piękne owoconośne gałęzie szkieletowe, a powyżej nich gałęzie, które przeszkadzają w doświetlaniu. W tym też miejscu będę usuwał tę czy inną gałąź.
Also im Prinzip sind es vier Bereiche am Baum, ganz oben der Klick, die obere Krone, die untere Krone und dann der Bereich dazwischen, den wir dann auch etwas auslichten werden, um am Ende eine Pyramide zu bekommen, die in etwa aussieht wie so eine Ballerina.
W obrębie korony drzewa wyróżnia się cztery obszary, całkiem u góry przewodnik zakończony na klik, górna część korony, dolna część i obszar pomiędzy nimi, który należy prześwietlać, aby na zakończenie uzyskać formę piramidy, która wygląda jak balerina.
Nun äh, fange ich oben an mit der Fruchtholzerneuerung.
Cięcie zacznę tradycyjnie od góry drzewa, polegającego na odnowieniu pędów owoconośnych, aby były tam głównie piękne dwuletnie pędy owoconośne.
<clears throat> Um diese wunderschönen zweijährigen Äste zu bekommen, muss ich ständig eine Rotation von Fruchtholz vornehmen, das heißt älteres Holz beseitigen und zwar zurück auf einen solchen Zapfen nehmen, damit wieder einjähriges entsteht, was im nächsten Jahr dann wieder so aussieht.
Dlatego w tej części drzewa należy pędy poddawać ciągłej rotacji, czyli usuwać starsze na taki właśnie czop, aby w sezonie wegetacyjnym wyrósł z niego pęd jednoroczny, który po roku ma wyglądać właśnie tak.
Und ähm, durchaus auch hier etwas Kürzeres möglicherweise wegholen.
Tutaj trzeba usuwać ten pęd krótszy oraz ten.
Muss also mich dann dazu zwingen, äh, drei, vier, fünf Schnitte durchzuführen.
Trzy, pięć cięć i jest już właściwie prześwietlona ta część.
Hier oben der käme auch noch weg. Und dann geht es weiter im unteren Kronenbereich hier, beispielsweise mit diesem hier, diesem hier ständig äh, versuchen, äh, neue Triebe durch Schnitteingriffe ähm, zu induzieren.
Przechodzimy do dolnej części korony. W tej części należy ciągle próbować indukować powstawanie nowych pędów.
Das Holz kann ich, wenn ich möchte, ein klein wenig einkürzen, äh, wenn äh, das, diese Stelle in etwa eine Scherenlänge unter dem Abgangsort liegt, zum Beispiel hier, um diesen Ast etwas mehr zu vitalisieren, um einen jungen Austrieb zu induzieren, der dann mithilft, die Qualität, die hier entsteht, gut zu versorgen.
Pędy o pokroju zwisającym w tej części drzewa mogą być nieco skracane na długość sekatora ręcznego, poniżej nasady pędu. Na przykład tutaj, aby tą gałązkę poddać witalizacji oraz aby wywołać wyrośnięcie nowego pędu. Nowy pęd sprawi, że owoce na nich będą miały dobrą jakość. W przeciwnym wypadku na pędzie o zwisającym pokroju będą owoce o słabej jakości.
Ansonsten wird dieses stark hängende Holz viel zu viel schlechte Qualität produzieren. Nun betrachte ich mir den unteren Baumbereich hier.
Teraz przechodzę do dolnej części drzewa.
Wir haben hier etwa vier brauchbare, gute Grundgerüstäste, mit denen man weiterarbeiten kann, von denen man aber dann sukzessive in den nächsten Jahren auch den einen oder anderen wegholen wird.
Mamy tutaj cztery gałęzie szkieletowe, z których na razie możemy korzystać. Jednak i one wymagają sukcesywnego usuwania i zastępowania nowymi.
Ich äh, werde mich hier dafür entscheiden, den wegzunehmen, hier etwas einzukürzen, sodass hier auch wiederum der ein oder andere junge Trieb entsteht.
Ja teraz usuwam tą, a kolejną skrócę tak, aby i tutaj mogły wyrosnąć młode pędy.
Ich werde diesen zurückholen, versuchen als Grundgerüstast aufzubauen und einen solchen, der direkt darüber liegt, wegholen, damit dieser Bereich besser belichtet ist, sodass in jeden Baumbereich hier wieder mehr Licht hineinkommen kann.
Ten pęd znowu skrócę i spróbuję wyprowadzić go jako nowy pęd szkieletowy. Oraz wycinam pęd, który leży bezpośrednio nad nim, aby ten obszar mógł być lepiej doświetlony.
Nun, den Rest kann ich hier ganz bequem mit der kleinen Schere erledigen.
Pozostałą część cięcia mogę wykonać już wygodnie małym sekatorem.
Das heißt, <clears throat> ich Werde jetzt da drüben
Przejdę tutaj
den Klick beginnen hier vorne.
i na końcu gałęzi wykonam cięcie na klik.
<clears throat> Das ist die Stelle, an denen ich im nächsten Jahr auch weiter klicken werde.
To jest też miejsce, w którym i w przyszłym roku będę wykonywał klik.
Dann hole ich den ein oder anderen zu starken Kurztrieb hier raus, auch vor allen Dingen im hinteren Baumbereich, damit ich im nächsten Jahr wieder Kurztriebe bekomme, <clears throat> mit denen ich weiterarbeiten kann.
Wycinam też te czy inne zbyt silnie rosnące krótko pędy jednoroczne, a szczególnie bliżej nasady pędu, aby wyrosły nowe pędy w tym roku i nadawały się do dalszego formowania.
Und da drüben ist schon geklickt worden. Dort kann man den Klick an dieser Stelle weiterführen und hängendes, zu äh, schlecht belichtetes Fruchtholz dann wegholen.
W tej części gałęzi wykonane było już cięcie na klik i tutaj można je dalej kontynuować. Wycinam też tu zbytnio zwisające i źle doświetlone pędy owoconośne.
Hier an dieser Stelle kann ich dann hier vorne klicken.
W tym miejscu mogę wykonać klik z przodu. Jest tutaj taka możliwość i mogę skrócić na tak zwane śpiące oczko i skrócić bądź wyciąć stare zwisające pędy owoconośne.
Das ist eine Möglichkeit. Ich könnte auch hier in den, äh, in das schlafende Auge hineingehen und dann altes, überhängendes Fruchtholz beseitigen oder einkürzen. Diese Stelle klicke ich hier an der Seite und damit wäre eigentlich im Wesentlichen der Baum fertig geschnitten, bis auf den ganz oberen Kronenteil, an den ich jetzt äh, leider wegen der Höhe nicht äh, rankommen kann.
Ten pęd klikam z tej strony i tym samym właściwie drzewo jest obcięte, z wyjątkiem jeszcze góry, do której nie ma już dostępu.
Okay. Was wir hier sehen, ist eine zehnjährige Anlage mit Golden, Klon Reinders, die ganz ausgezeichnet geführt ist.
To, co teraz widzimy, jest dziesięcioletnim sadem z odmianą Golden Delicious, klon Reinders, który jest wspaniale prowadzony.
Das sind äh, sehr ruhige Bäume, lediglich im Kopf haben wir einige, die ein klein wenig zu stark sind.
Drzewa wykazują spokojny wzrost. Jedynie w górnej części korony znajdzie się tu kilka pędów, które są zbyt silne, ale jest to właściwie normalna reakcja.
Das ist aber auch normal. Ähm, hier könnte man einen äh, Schrägschnitt im Herbst durchführen, um das ein klein wenig zu reduzieren, also ein ganz klein wenig das Wachstum aus dem Kopf der Bäume herauszunehmen.
W przypadku tych drzew należałoby wykonać cięcie korzeni skośnym nożem jesienią, aby ten wzrost nieco zredukować oraz aby zmniejszyć reakcję wzrostową na górze drzewa.
Ähm, daraufhin äh, oder damit einhergehend könnte man ähm, auch die Regalisbehandlung in den Kopf der Bäume etwas stärker konzentrieren, möglicherweise auch im unteren Baumbereich, um damit den Fruchtansatz an den starkwüchsigsten und auf der anderen Seite den beschatteten Teilen des Baumes zu verbessern.
Cięcie korzeni warto byłoby uzupełnić opryskiem drzew regalisem, ale górnej i dolnej części korony, aby wspomóc zawiązanie owoców na dole. Zabieg należy zatem wykonać w obszarze korony najsilniej rosnącym, wierzchołek, i w najbardziej zacienionym obszarze drzewa.
Im Normalfall wird er dann hier in dem Hauptbereich des Baumes genügend Fruchtansatz haben.
Normalnie w środkowej części drzewa zawiązanie jest zadowalające. Tutaj zalecam usuwać tylko starsze czteroletnie pędy i zamieniać je na młode, aby nie było problemów z uzyskaniem wysokiej jakości owoców.
Hier empfiehlt es sich dann, solche älteren vierjährigen Äste herauszuholen und durch jüngere zu ersetzen, damit man wieder gute Qualität bekommt.
W tej części korony należało będzie więcej uwagi poświęcić na przerzedzenie zawiązków niż na ich utrzymanie regalisem.
Und hier ist dann auch viel mehr Ausdünnung erforderlich als das Festhalten der Früchte mit Regalis. Also unten, oben und oben vielleicht eine Kombination mit einem Schrägschnitt.
Przycinając drzewa w górnej i dolnej części korony w kombinacji z podcinaniem korzeni należy obserwować ich reakcję.
Ähm, aufpassen allerdings, wenn man zu nah mit diesem Wurzelschnitt an die Blüte herankommt, entsteht Wasserstress.
Pamiętać należy, że im bliżej kwitnienia wykonywane będzie podcinanie korzeni, tym większe ryzyko powstania stresu wodnego.
Und der Wasserstress führt nicht nur zu kleineren Früchten, äh, was natürlich bei Golden nicht unbedingt erwünscht ist.
Jego efektem mogą być małe owoce, co w przypadku odmiany Golden Delicious Reinders nie jest pożądane.
Das lässt sich kompensieren durch Dünger und Wasser.
Można ten stres niwelować przez nawadnianie drzew i odpowiednie nawożenie.
Äh, man muss bei Golden und bei Pinova allerdings auch aufbauen, dass der Wasserstress nicht auch dazu führt, dass etwas mehr Berostung eintritt.
Należy jednak pamiętać, że u odmian jabłoni Golden Delicious i Pinova stres wodny wykonać jesienią, a nie wiosną.
Deswegen der Schnitt nicht unbedingt im Frühjahr äh, der Wurzeln, sondern im Herbst.
Ja, zusammenfassend lässt sich äh, Folgendes sagen, entsprechend meines Vortrages, den ich in Sandomierz hielt, dass äh, an vielen Anlagen der Wuchscharakter sehr ausgewogen ist, bis üblicherweise auf äh, bestimmte Punkte der Bäume, die häufiger etwas zu stark wachsen.
Odnosząc się do mojego wystąpienia na spotkaniu sadowniczym w Sandomierzu piątego lutego dwa tysiące czternastego roku, charakter wzrostowy drzew jabłoni w wielu sadach jest wyważony, z wyjątkiem pewnych punktów na drzewach, które często rosną zbyt silnie.
Das ist hier auch der obere Baumbereich und trotz des letztjährigen Einsatzes von Regalis wird hier erkennbar, dass das nicht ausgereicht hat, um das Wachstum voll zu bremsen.
Tak jak w tym przypadku widać to w górnej części drzewa. Mimo że w tym sadzie był stosowany regalis, ale on sam nie wystarczył, aby wzrost wegetatywny drzew był w pełni zahamowany.
Das bedeutet, dass wir dieses Wachstum hier oben, was die Bäume beschattet und was den Fruchtansatz auch dort oben hemmt, nur mit einem parallel stattfindenden Wurzelschnitt äh, reduzieren können, der stattfinden sollte mit einem Schrägschnittgerät, und dass wir dazu dann anschließend ergänzend, um den Fruchtansatz zu verbessern hier oben, um, um das Wachstum zu reduzieren, das Regalis äh, während der Blüte einsetzen ähm, und äh, im Anschluss vor allen Dingen zwei und drei Wochen später im unteren Baumbereich, dort wo meistens wenig Licht vorherrscht und äh, wo der Fruchtansatz äh, häufiger gehemmt ist, und eben wieder ganz oben die geringen Dosierungen von Regalis einsetzen, um äh, den Fruchtansatz dort zu steigern.
To oznacza, że przyrosty w górnej części drzew, które zacieniają drzewa i które hamują zawiązywanie owoców, można zredukować tylko kompleksem zabiegów, czyli podcinaniem korzeni i zastosowaniem regalisu. Cięcie korzeni powinno być wykonane skośnym nożem, który należy wzmocnić uzupełniająco wiązanie owoców i osłabić wzrost w górnej partii korony użyciem regalisu podczas kwitnienia drzew. I dodatkowo dwa trzy tygodnie po kwitnieniu ponownie zastosować regalis w małej dawce w dolnej partii drzewa, tam gdzie dociera mniej światła i gdzie z reguły zawiązywanie owoców jest słabsze, oraz w górnej partii drzewa, aby zahamować wzrost i poprawić zawiązanie owoców też w jej obrębie. Dzięki takim zabiegom na drzewie pozostanie wiele jabłek na górze i na dole, a wzrost będzie zahamowany w naturalny sposób poprzez równomierne owocowanie.
Dadurch, wenn viele Äpfel unten und oben hängen, äh, wird das Wachstum dann auf natürlichen Wege gebremst.